I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running.
Firma GSG Industria to innowacyjne podejście do technologii bezwykopowej, to także innowacyjne podejście do biznesu. Dzięki temu w zeszłym roku nabyliśmy spółkę Kozak i weszliśmy w nowy rynek czyszczenia i utrzymania sieci kanalizacyjnych. Stąd nowe potrzeby, na przykład zakup wozu ciśnieniowego. W związku z powyższym wpadliśmy na pomysł, aby zorganizować wydarzenie pod tytułem Grand Prix Wozów Ciśnieniowych.
Trying to catch me howling at the moon.
W dniu dzisiejszym na terenie PWiK Ząbki, za to chciałbym podziękować szczególnie zarządowi, chcielibyśmy przetestować trzech potencjalnych dostawców sprzętu: firmę Larsen, firmę Kaiser oraz firmę Cappellotto.
When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end. Many men try to reach it. Many men have fell. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. And I've been running from the law.
W tym momencie znajdujemy się na terenie budowy, na którym testujemy samochody w czasie pracy rzeczywistej. Dzięki temu jesteśmy w stanie zweryfikować zużycie paliwa, wydajność samochodu oraz skuteczność recyklingu.
When the sun rises, when the sun.
Po zakończeniu testu na placu budowy przenosimy się do naszej bazy, gdzie sprawdzimy, w jaki sposób odwodniono osad z recyklingu oraz przetestujemy czynności związane z codzienną eksploatacją sprzętu.
I see you try to catch me. Well, try to catch me howling at the Well, try to catch me howling at the moon.
Miejmy nadzieję, że impreza, której dzisiaj byliśmy uczestnikami, będzie imprezą cykliczną, że zdecydujecie się Państwo na udział w niej za rok, gdzie pewnie spróbujemy zagwarantować Państwu większą ilość sprzętu do przetestowania.
When the sun.